Siemano, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy jedenastego lipca po godzinie siedemnastej. I cóż, kolejna akcja. Tym razem trochę inaczej znowu. E, staram się tutaj chłodzić, e, bo oczywiście moja klima nie nadąża chłodzić mi tutaj kabiny. Także jakoś tutaj próbuję się ochładzać, póki e, mam taką możliwość, no bo w trakcie jazdy zawsze gdzieś to chłodniejsze e, powietrze, ten lekki wiatr gdzieś zawieje, no i mnie tutaj lekko ostudzi. Ja akurat zmierzam e, na jedno z pól tutaj, w sumie łąk, e, koniczynę. Na koniczynkę jadę. E, brat właśnie koń... albo kończył, kończy, albo skończył zgrabiać. Właśnie no nie, ciężko mi jest zauważyć, co on tam, bo zgrabiarka jeszcze rozłożona, coś tam próbuje się przestawić. Mam nadzieję, że dobrze będzie słychać. Muszę... Dobra, lekko podbierak do góry, aby mi tutaj nigdzie nie harował. Mam nadzieję, że kamera w miarę dobrze ustawiona. Nie nagrywa pod sufitki, a nagrywa to, co robię. Czyli jadę. <laughs> No i co? My jeszcze nie zaczynamy tutaj z żniwami. Jeśli chodzi o Łódzkę, nie ruszamy. Chociaż tutaj już większość osób, no nie, nie większość, niektórzy, jak widzicie, już zaczęli. Można wjeżdżać i prasować. Jak ta słoma tak lekko po tym, na tym pokosie jeszcze przeleży, będzie się dobrze prasować. Eee, także w międzyczasie, zaczynamy, jeszcze my nie zaczynamy, no to bierzemy i staramy się zbierać jeszcze drugi pokos. Dobra, zamknę. Jak będę prasował, to też będzie trzeba zamknąć tylną szybę, żeby w miarę było tutaj słychać to, co do was mówię. Nie no, brat już zjeżdża. Poczekam tu na niego. Sobie zjedzie. Cały czas to siedzenie piszczy. Nie ma chwili, brat, nawet żeby to Nie ma chwili, żeby nawet nasmarować. Sprawdzam sobie temperaturę co jakiś czas, wiecie, no są upały. Ciągnik też nie ma lekko, tutaj zobaczycie dopiero, co to znaczy ładny teren do zbierania. Więc no nie jest tu kolorowo, jeśli o to chodzi. Także przy pełnej komorze, już przy dobijaniu można powiedzieć, tej beli, no to naprawdę no ciągnik ma co robić. Trzeba parę razy tutaj mieszać, na pewno będzie biegami. Ale tak to po równym, po tym lekkie wzniesienia, to on sobie tutaj w miarę dobrze radzi, nie ma żadnych problemów. Ale warto zwrócić co jakiś czas zawsze na temperaturę, bo to wiecie, jednak te chłodnice, czy to oleju, czy to po prostu płynu chłodniczego, no to zachodzą i wszystko ma prawo po prostu się tutaj dziać. Bo to cały czas pracuje, temperatury. <laughs> Jak widzicie, brat już cześć pokazał, także mogę ja sobie spokojnie działać. Zmiana ról nastąpiła. No bo <laughs> jakoś tak brat mnie wysłał. Raz mówi na prasowanie, a sprasuj jedną rolkę, przyjedź, będzie dodawania. No i tak mnie podkusiło, a co ja będę, kurde, robił, sprasuję, zajadę do domu, żeby było dodawania. Jak już żem wjechał, tak jeden kawałek, drugi, trzeci, aż tak mi się już spodobało to prasowanie. No i teraz ja prasuję zamiast e, brata. Nie chcę zgrabiać, bo e, powiem wam, jakoś mi się już to znudziło, naprawdę. Samo to, że tu może nie będę wyjeżdżał, wyjadę przez to pole już tu do góry, już zebrane na szczęście. Bo tak to tu wjeżdżałem, ale boję się, bo w komorze jednak jest trochę tej masy. Jeszcze się coś ukręci, coś upierniczy. A po co? Zwłaszcza teraz jeszcze jak e, póki jest pogoda, już wieczór się robi, jak chcemy to jeszcze zebrać. No to po co ja tu będę kombinacje jakieś robił? Mam tu fajny zjazd na pole, no to z niego skorzystam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pogosów. Wałków zgrabionych. Dobra.
O, kurczę, za szybko. Nie dociąg- docisnąłem sprzęgła. Albo tak patrzę trójką troszeczkę za wolno. Nie jest to jakoś nie wiadomo ogromne, więc czwóreczka i ogień. Na takich właśnie e, kawałkach, gdzie jest e, sporo jeszcze e, tych kamieni, no to lubi złapać prasę i tłuc się czasem o te walce. Nieraz tam taki przypadek właśnie jak brat prasował, to był, zdarzał się. Także tak mi się spodobało to prasowanie, że wolę już prasować jak, jak zgrabiać. On sobie tam zgrabiareczką robi, działa, a ja prasuję, więc jak najbardziej mi się to podoba. W dodatku, no w tym ciągniku jest na pewno goręcej jak w sześćdziesiątce, bo w czterdziestce sześćdziesiątce, bo często, często ludzie jeszcze nie wiedzą, że to jest czterdziestka przerobiona tylko tak na sześćdziesiątkę, jak to większość robi, ale dalej w dokumentach, w dowodzie wszystko jest czterdziestka. I co? Eee, sytuacja wygląda tak, że co? Tam drzwi otwierają się w tej kabinie. Nie złapię w podbierak, nie, nie. E, do przodu, więc tam ten nawiew tego świeżego powietrza jest calutki czas. Tu się tu kurzy. Przymknę szybę. Dobra. Tam co jakiś czas mi się tak właśnie zdarza, że muszę sobie tu ustawić na ten.
Że mi coś popiskuje, to nie jestem w stanie stwierdzić, czy to gdzieś tutaj czasem e, na łożysku, na jednym walcu. Tak mi się wydaje, że bo już gdzieś na tym jednym walcu u góry jest luz i prawdopodobnie jak już gdzieś tam się coś podkrę- przykręci to łożysko, e, gdzieś tam coś już to piszczy. O, o, i takie piski słychać. Raz one są, raz ich po prostu nie ma. Widocznie gdzie jak się przekręci, to tak piszczy. Zredukuję na trzy. Mimo że nie jest nie wiadomo co, ale... A, a nie ma napędu. A chyba trzeba. O. Eee, kochaniutki, dajesz radę. Kochany daje radę. Dobra, i widzicie teraz ładnie na czwóreczkę bez zgrzytu. Nie docisnąłem sprzęgła, bo za szybko chciałem przebić. I widzicie, jeszcze w dodatku mnie cofnęło. Przejadę sobie teraz i wjadę w kolejny. Będzie pewnie za niedługo już yy, jedna bela. No i co? No i tak, tak ta sytuacja wygląda. E, widzę właśnie, że tutaj też już kombajn jeden leciał, Fortschritt. Bo Fortschritty też tutaj się ukazują. W granicach dwóch, trzech. Yy, te kombajny po prostu tutaj. Tak mi się tak wydaje, bo wiem, że tutaj jeden znajomy ma yy, większego Fortschritta, tutaj jechał taki mniejszy. Już modelowo to ja wam tam nie będę mówił, bo jakoś fanem marki Fortschritt nie jestem. Chociaż wiem, że Że niektóre konstrukcje też naprawdę były udane. Powiem wam, że czasami, jeśli chodzi o te zakręty czy coś, e, nawet jak jest większa trawa, to zauważyłem, że ten większy podbierak jednak by się zdał. Naprawdę zdałby tu rezultat. O, już mi piszczy. A więc dobra. Tu gdzieś już ślepia atakują. A, jest i tak, kurczę. Bez napędu mnie prasa już pchnęła. Muszę załączyć teraz napęd, bo by mnie przekoziołkowało. Jednak masa jest, jest. Także napęd sobie teraz załączę. Puszczanie sznurka teraz załączyłem dopiero. Napęd załączyłem. E, tak mówiłem, no bez napędu nic, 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 a tu jednak. Ale spokojnie, jak się ciągnikiem prosto w miarę jedzie, nie, nie krzyżuje go, to i bez napędu idzie zjechać. Tak jak teraz właśnie to. Bo jakby był większy ciężar, no to na spokojnie by wzięło i pociągnęło mnie, skrzyżowało i, i zapewne mogłoby ciągnik obalić, chyba żeby się wcięło w koło. Różne sytuacje się dzieją. Czasem po prostu widzi się na zdjęciach, jakie ludzie mają wypadki. Także widzicie, człowiek sobie tu sprawy nie zdawał, a, a napęd potrzebny, jak najbardziej. No. Jakby była... To jeszcze jest tak, że ja, e, to jest koniczyna. Dobra.
Jest koniczyna i nie jest e, tak lucerna, że już jest jakiś czas i tam już są te przerosty trawy, już się tak ukorzeniła ładnie, tu rozłożyła, nad, e, zrobiła takie całe place. Jakby było tak, no to wiadomo, e, poślizg byłby znacznie większy i, i mogłoby się tutaj różnie wydarzyć. Dobra. Temperatura w normie cały czas. No ja sobie polecę już tędy znowu, zjadę na ukoskę. O i czwóreczką już bez redukcji, bo to nawet nie ma co zbierać, teraz napęd jest, to można działać. Także szerszy podbieracz jak najbardziej by tutaj zdał czasem egzamin, bo no jednak tworzy ten wał dość spory. Jeszcze tutaj tej luce koniczyny tak nie ma, żeby była naprawdę wielka. A, ale przy pierwszym pokosie na pewno jest to bardzo odczuwalne, bo akurat teraz to jest tak, że brat sobie sam e, kosi, sam zgrabuje, sam prasuje. Ja tam od czasu do czasu mu coś tam pomogę, ale przeważnie to on działa. No i sytuacja właśnie wygląda tak, że nawet nie mam czasu też jak dojrzeć, żeby zobaczyć, co się dokładnie dzieje momentami, jak to wygląda, ale na pewno ta zgrabiarka, tak jak widać, tworzy większy już ten yy, wałek i przy większej masie ten podbieracz szerszy na pewno by zdał rezultat. No i przy słomie też na pewno, ale nie ma co narzekać, prasa jest, cały czas robotę robi. Na obecną chwilę zrobiłem dwie działki, to jest trzecia, jeszcze mam do zrobienia trzy, ale ze spokojem dam radę i zrobię. Także tutaj na spokojnie i uda się wszystko zrobić. No, a teraz z napędem się zjeżdża elegancko. Nic nie pcha, nic nie ma odczucia, ale też w prasie nie ma dużo masy. Dawno to, to już miałem prawie belę całą, w sumie miałem już nawet. To pchnęło bez problemu.
Tu jest jeszcze fajnie tak, że ten napęd w miarę co, choćby nawet jest ta dźwignia do góry, człowiek weźmie tą rękę, wsunie i ciach, się załączy i nie ma żadnego problemu. Dobra, tam się zbierze jeszcze. Jakoś tutaj jeszcze pozbieram. Także tak samo wróciłem z pracy i od razu się wziąłem za robotę. A więc co, no co ja tu będę więcej przedłużał, no robota idzie jak idzie. Nie ma tutaj jakichś zbędnych problemów. Widać sporą część kamieni, tak jak mówiłem, które po prostu z tą koniczyną wpadują i mogą wpaść jak najbardziej do prasy, do komory i stukać później no, o walce. Dobra. I tym wyjazdem kończę. Więc co, trzymajcie się, cześć i do następnego vloga. Hej!